Hej! Dzisiaj będzie challenge określi 100 subskrybentów. Dzisiaj będzie challenge opowiedz o kilku swoich rysunkach. Tutaj mam jedną teczkę, w której będzie jakieś moje rysunki. Tu jeszcze moich rysunków, ale tutaj nie ma, a są. Są tu jakieś rysunki. No to zaczynamy. Tutaj jeszcze żadnych już chyba nie będzie. Nie są tu jeszcze jakieś... O. O. Jeju. Myślę, że najlepiej zacząć od tego. To jest mój pies. To jest rysunek psa dokładnie, który jest nawet z tektury. Jak widzicie, z tektury. A więc to może być mój pies. Nawet miał być. Jest to pies rasy Bo, Bu, nie wiem. Ale tak oto wygląda. Ma taką smyczkę nawet. I tak wygląda oryginalny ten pies. Tak. O. I porównajcie sobie teraz, no chyba podobny. Okej. Tutaj mamy rysunek Kuromi. Kuromi jest tutaj. Kuromi, mamy rysunek. Widzicie, nie musicie patrzeć, bo to był napis, ale teraz będzie tutaj widać go. Oczywiście nie patrzcie się na ten Kuromi, jak pięknie rysowałam i narysowałam mu nawet imię. Oczywiście jest też podpisane, że to ja, Martina, rysowałam. I tutaj jest pusta kartka. Tutaj pusta. I tutaj już też pusta. I tutaj coś jest. Tutaj się zaczęła moja przygoda z rysowaniem pięknych portretów. A dokładnie. Zaczęło się wszystko od tutoriali na YouTubie. Tutaj coś mi nie wyszło, więc zamazałam. A ta rybka coś taka ten. Ale dla mnie najładniejsza jest panda i myszka. Tutaj się Kuromi nie włamuje, nie będę o niej drugi raz rozmawiać. Mini. Tutaj jest napis. I tak, myszka mini. Jak widzicie, buty ma. Wszystko takie same. I pusta kartka i Wiem, że mam na pewno jeszcze więcej. Tutaj jest następne. Tutaj mamy mnie jako lalkę LOL. O. Tu jest komiks. Super Martynka na mieście. Ja tutaj obrazki mam takie. Tu chodzi oczywiście o mnie. Okej, szukamy czegoś dalej. Dalej szukamy, chyba już nic się nie znajdzie. Okej, a więc przechodzimy do następnej teczki. Tutaj chyba nie będzie nic. Tej na pewno będzie. Ale ta jest pusta. Okej. Okej. Tutaj też są moje rysunki. Mamy tutaj kamerę. Okej, mamy też tutaj menu kawiarni dla królików, myszka do komputera, Balni kafe, talerz, książka ze szkołą, z rysunkami, zeszyt, sprawdzian z matematyki jest, następny rysunek, puste kartki, puste dyplomy z przedszkola. Znalazło się to, czego szukałam przez tyle czasu. Plakaty, więc zobaczycie, jakie ja tutaj mam plakaty, które są w gazetkach LOL Surprise, no LOL. LOL Surprise OMG. I zwyczajnych LOL. No, czyli OMG i LOL Surprise. Zdjęcia ze szkoły. To ja jestem też. Jestem ja i moje koleżanki. O Jezu, co tu się stało? To jestem sama ja. Okay. Tutaj nie, ale tutaj tak. Mamy tutaj plakat Waze, czyli Diwy Loli. Możecie już oglądać. To jest pierwszy odcinek. Możecie też wejść na playlistę Diva Lola, sezon pierwszy i tam będzie łatwiej wszystko znaleźć. Tutaj jest plakat dwustronny. Możecie wybrać taki plakat z takimi lalkami albo ten. Ja wybrałam sobie ten. Okej, ja sobie się patrzę przez okno. O! Nie, to też plakat, ale myślałam, że to gazetka.
Mam tutaj jakieś zadanie z minionkami, ale to jest akurat ze zwyczajnej gazetki LOL. Ze zwyczajnych LOL i ja mam jedną z nich. O Jezu, jakoś się tutaj przewaliłam. Patrzcie. Minionki. <laughs> Nie, na minionki się nie patrzę. Tylko mam tą. Mam tą. Widzicie? Ta, ta. Okej. Okej. Dobrze, dobrze. I tutaj mamy za to plakat Runway Divy. Tutaj znowu tutaj zdjęcie, okej. Kolorowanka z jednej strony, ale to nas nie obchodzi. To jest prawdziwe. To jest ten plakat. I tak wreszcie się znalazło, szukałam ich. A teraz może je przykleimy do ściany. Nad łóżkiem sobie przywiesimy też. Okej, to zaczynamy przyklejać. Trzeba jakoś tą warstwę od taśmy oddzielić, bo to jest taśma dwustronna. Okej. Jak to zrobić? To trzeba jakoś zrobić, ale jak? Jak to zrobić? O, jest. Jest. Tutaj jest. Zacznijmy od Runway Divy. Przykleimy tutaj z tyłu tasiemkę. I przykleimy go tu. I wejdzie się tak, że nawet zostanie taśma, czyli bardzo łatwe jest zdjęcie, a później po prostu się zdejmuje taśmę. To jest ten duży plakat. Bo zacznijmy od takich mniejszych, czyli jeszcze Sways. Sways. O, tutaj jest jeszcze. Nie. Nowa taśma, trzeba zrobić nową, uciąć. To już tam się od razu chcę przyklejać. Okej.
O, teraz taki będzie duży. Przykleimy na minionki. Musimy na minionki nakleić. Nie musimy. Ale na plakat z minionkami, na to zadanko. O. O, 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 o. O, o. Chwila. O, jest. Teraz ostatni, nie, przedostatni. Już pięknie tutaj wygląda. Okej. Okej, okej, okej. Jak to zrobić? I dobra. My zajębamy. Są jakieś dziwne śpiewy, rytmy silnika samochodu. Może to dlatego, że subskrybenci coraz więcej ich jest i coraz bardziej rosną. Okej. Jest, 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 jest. Mamy. To i może zacznijmy od tych Royal Bee Lady Tygrysa. Okej, i ostatnie. Tutaj nam się pokazuje już ostatni plakat. Okej. I pokój już będzie zupełnie, zupełnie, zupełnie gotowy na serio. Ładnie już wygląda, nie? Okej. Spróbujmy to jakoś odczepić, odczepić. Nie da się odczepić, musi się jakoś dać. Ale ja tutaj nie mogę odczepić tego. Bo to jesteśmy dwustronna. Dwustronna, a nie, jest, coś zahaczyłam tutaj. Jest mała taka. Już się robi, już się robi, już to się robi, już to się robi. I z tej strony to się musi dać.
Musi się to jakoś dać zrobić. Ja już czekam. Okej. Okej, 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 okej. Okej. Jak to zrobić? Jeju, chyba muszę jeszcze troszeczkę tutaj odciąć. Okej, może tak. O, klik, klik, klik. Oj, oj, oj. Okej. O, jak to zrobić i jak mam zrobić tak, żeby było widać tu. Widać mi to się. <laughs> Może tu też. Jak to zrobić? Jest jakieś... O, już, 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 już! Jej! Mamy wszystko z każdej strony białe. Nie na nią, tylko nie tutaj. Uważajmy, żeby na żadną lalkę tutaj nam nie wskoczyło. Nie, nie wskoczyło na żadną lalkę. I tak, tutaj. Tutaj jeszcze coś tutaj nam odchodzi, a więc na każdym plakacie jeszcze zrobimy na dole. Na dole jeszcze zrobimy sobie na każdego plakatu. Tutaj będzie akurat po boku. Okej. Tadam. O nie! Po boku następnym też trzeba zrobić. Trzeba zrobić tu też. Okej. Jest. A, nie. Okej, teraz następne. Ej, coś się tutaj... No. Przecież się klei. Trzeba mocno wciskać. Okej. Okej. Musimy teraz to jakoś zrobić. Zrobić, zrobić, zrobić. Musimy to jakoś zrobić, co nie? Okej. Okej. O, jest tutaj jakieś... Da się to zrobić łatwo. Bo tutaj sobie już odeszła skórka. Po prostu jest skórka tak zrobiona, że tutaj jest tak, a tutaj jest tak.
Jezu. Jejciu, jejciu. Okej. Teraz na tym. Teraz następne. Klik. Jeju. Już się przyczepię. Najlepiej po prostu od tyłu. Okej. Okej. O nie! O nie! Jeszcze do tego, co się tutaj stało nam! Wszystko się psuje! Wszystko się psuje! Wszystko! Wszystko się psuje! Wszystko się psuje! Teraz tu jeszcze nam zostały te dwa kawałki taśmy i jeśli jeszcze raz mi ten tablet spadnie, to no już nie będę się z nim bawić. Go sama odkleję tą taśmą. Okej. Ale to były tylko żarty, jakby co. Okej. Co to ma być? Co tu się podziało? Okej, jest. I jest tutaj. Okej. Jest. Okej, to moje łóżko, więc mogę sobie skakać. Ja już nie wiem, co chcę. Zostało tylko jedno. Jeden plakat, jedna tasiemka też. To znaczy, okej, zdejmujemy. Taki wielki kawałek ucięłam, żeby wszyscy żeby teraz tyle subskrybentów nagle się pojawiło, że aż by 1000 było. No oczywiście niespecjalnie, ale gdyby było tyle subskrybentów, ile ja mam lat, to bym oszalała. W sensie, ja nie mam żadnych jakichś 1000 lat, tylko po prostu chodzi mi o to, że jakbym miała 8 lat, to bym oszalała, bo mam za mało lat, żebym miała subskrybentów. Okej. Okej. Wow! Jezu. A! O nie! Co to się podziało? Okej. O jest! O nie! O nie! Okej, niech już tak będzie. Nawet nie widać, że tutaj jesteśmy. Nie?
No i okej, pora na sprzątanko. Ale najpierw pa, pa! Pamiętajcie, żeby subskrybować łapki w górę i subskrybować z dzwoneczkiem. Pa, pa! Moje stówko i nawet więcej mam niż 100. Jest papa. Moje 103, albo nawet już mam więcej. Pa! Po prostu pa.